No hej wszystkim, więc dzisiaj jestem na spacerku z pieskiem i poszłam tak daleko aż na pole. I tutaj były tam przedtem dwa bociany, może jak mi się uda, to nagram. Dobra. To są ładne. Kukurydza rośnie sobie ładna. Tak, jaka ładna. Tak, o jaka ładna, dobra. I kupiłam sobie taką rozciąganą smycz dla psa pięć metrów. I teraz właśnie z pieskiem idziemy próbować. Tak, tam był mój piesek, widzicie? I tam biegnie. Chodź tu. No chodź. No chodź. Jesteśmy na polu. I tam są dalej snopki. I tam są takie ładne krajobraz. A tu jest znowu piesio. <laughs> Okej, więc tutaj jest kolba. Tutaj rośnie kukurydza. Więc wyjeżdżam e, z piątku na sob- do niedzieli. E, tak, wyjeżdżam i spróbuję dzisiaj jakieś filmiki nowe nagrać. I oczywiście zapraszam na mój kanał, tak? O, tutaj jest polana motyli. Tak ja to nazwałam teraz Hopsiu, bo jest pełno motyli i zaraz wam pokażę. Um, tak, właśnie mój pies je wystraszył. Ale może jakiś tutaj zauważycie. Dalej mi się nie chce iść, ale chociaż jeszcze muszę dojść do domu. Więc dobra, idziemy z powrotem. I te siano, i mój pies. No chodź. Piękne niebo. I oczywiście idziemy sobie dróżką. A i następny filmik to będzie raczej tak, mój zwierzęcy przyjaciel. I będą cztery odcinki, bo mam cztery zwierzęta. Więc idziemy. Kolba. Snopki, nie wiem, czy tam widzicie. Może tutaj, tam dojdę, jak będzie mi się chciało. Albo i nie, nie wiem. I bardzo daleko zaszłam już z psem, ale mi się nie chce, ale nadal idę. No chodź tu, chodź. I idzie. Jesteśmy i sobie wejdę i coś takiego fajnego zrobię, co zawsze chciałam. Tutaj ładnie rośnie żyto. Jakie żyto ładne. No. No chodź tu. No chodź. No chodź. No chodź.
Życzę wam udanego weekendu, co nie? Dopiero to trzy minuty trwa, chcę tak, żeby z dziesięć minut trwało. I może nakręcę drugą część, żeby wam się aż tak zbytnio nie nudziło. I będą dwie części i jak będą bociany, to wam nakręcę. A, i dlatego o, no, nie nagrywam z imieniem psa i nie wołam go po imieniu, bo to będzie... Patrzcie, motylek jaki ładny. Da, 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 da. A, i dlatego psa nie mówię po imieniu, ponieważ e, to będzie w tak mój przyjaciel. A tu ja. I hej! No więc tak daleko zaszłam i nie chcę się iść dalej. No dobra, więc zawracamy. Chodź! Czekajcie, będzie tak fajnie, jak będzie biegła. Hop, hop. No chodź! Wiecie, jak ja daleko zaszłam, aż nie chce mi się teraz wracać, no ale niestety muszę. Więc dobra, co by tu gadać. Zadawajcie mi też pytania, może w jakimś filmiku odpowiem na wasze pytania zadane, ale mam bardzo, bardzo mało widzów, tam chyba z, z pięciu i pięciu około sześciu subskrybentów. Ale subskrybujcie kanał, bo to nie, do mnie to jest bardzo ważne, ponieważ z moją koleżanką e, założyłam się, że do wakacji będę miała dziesięciu subskrybentów, a na razie ma tylko sześciu. No więc dobra. I też komentarze mi zadawajcie, bo by było super. I patrzcie, ile przeszłam, tak ewentualnie mogę wam pokazać. I teraz jestem tutaj. Jest fajnie. Więc teraz tutaj idę, gdzie są kukurydze. Jest ekstra, ale mi się nie chce iść. Chociaż pies ma siły, bo biega. Spoko. I ja zawsze tak chodzę z pieskiem na spacerki. Chociaż mi się nie chce, ale zawsze tak chodzę. Tam ktoś idzie, ale spoko. Ale to daleko i nie w moją stronę, tylko tak jak ja. Idziemy z powrotem, za sobą już mamy tam kilka i ten filmik będzie trwał około siedem minut. Więc jeżeli będzie chciał was oglądać, to oglądnijcie. Chociaż to jest tylko gadanina i mój pies pokazany na drodze. <laughs> No ale spoko. Dobra. Nie ma żadnej rozrywki. Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie mój kanał. I drugą część postaram się tam trzyminutową nagrać z na przykład bocianami. Jak będą, jak nie będzie, to nie nagram, bo i tak to jest bardzo, bardzo długie. Znaczy, no nie aż takie, ale to, to trwa już sześć minut i cztery sekundy. No ale niestety, no dobra, więc komentujcie, subskrybujcie i dawajcie łapki w górę na moim kanale.
I odwiedzajcie oczywiście mój kanał i subskrybujcie. Przecież subskrypcja nic nie kosztuje. Nie bądźcie surowi i nie hejtujcie. No dobra. Więc to było na tyle. Zapraszam do następnych filmików. I może jeszcze wam troszkę pokażę te motylki, jak będą. A teraz idę, pamiętacie to? To są te motyle. Motyle. Coraz mniej motyli jest. Ale dobra, więc mój pies tam stoi i zapraszam do subskrybowania moich filmików, to już mówiłam. No to pa! Myślę, że będzie się miło oglądało.